Ja tej kurwa ciężarówki zjebanej nie biorę.
Jak on?
Co? Musisz tu wjechać w te po...
Panie, żeś we mnie wyjebał, super. To jak się te dyfry włączało?
Eee, kuje. Umieść pojazd w odpowiedniej pozycji. No jak w odpowiedniej pozycji?
Ta kamera to jest wyjebana w kosmos, nie?
To co my tu mamy robić?
Musimy jechać warsztaty odblokować. Drzewo wozisz, odblokowujesz punkty. O, za kurwa szrot tu stoi. Czekaj, bo chcę kurwa tą przyczepę. Tatu, ale to trzeba by było wziąć ten, odpowiednią... O Jezu. Możemy jechać warsztat odblokować. To będziesz prowadził. A czy... A, ten tym kurwa czołgiem jedzie. A Michał, czym ty jedziesz?
Holandem, tylko nie w ta strona. Kuje.
E i Q włączasz. Lelek, jedź no kurwa, nie stajesz.
Żelek, nie w tą stronę jedziemy do warsztatu. Wyjedziesz czy tak?
Ja daję radę. Nie no, Lelek utknął. Takim kurwa bykiem. Nie chcę iść. To idzie człowieku, ja ty, my to ostatnio tym żeśmy jeździli. Tu żeś włączył te dyferencjały? A ręczny żeś wyłączył?
Wszystko mam też włączone. O. Się ślizga pod górę, jak chuj.
Zobacz co ja ciągnę z tyłu. Ził kontra Lelek. Widziałeś co to robi? Patrz.
Jadę.
Patrz i podziwiaj.
Ktoś tu utknął. Ej, a wy na automacie jedziecie, czy wy sobie przełączacie te biegi?
Ty, ja jadę w środku. W kab... Ty.
Soro, ty nie masz automatu włączonego?
W kabi... Co?
Automatu nie masz włączonego?
Nie, ale gadam, że w kabinie jadę w tym kurwa Holandzie.
A wiem, bo tam się da jechać w środku. No to powinieneś chyba jechać tam, gdzie stacja benzynowa, nie? Żeby się zatankować. Jeden z was powinien cysternę wziąć w ogóle. Bo ja muszę to wziąć, żeby odblokować punkty, nie? Warsztat. A warsztat jak odblokujesz, powiedz mi? Przecież ty cysternę też możesz ciągnąć tą długą. Nie mów, że się zakopał. Żeś coś mówił o moim Zile. <laughs> Patrzcie państwo, co robię z lelka przyczepą. Jazgę. I chuj, sam się zajebałem. Ale jakby to nie było. My zaraz stąd wyjdziemy. Ruski sprzęt to jest ruski sprzęt. Nie zagraniczny jakiś tam.
Ta, ja cię pcham tam z tyłu.
Ty, bo mi się kurwa z opon kopci.
Ty mi dwa... Reszta paliwa mam, sto dwadzieścia litrów.
Weźcie się, depnijcie do warsztatu z powrotem. Weźcie sobie, zaznaczcie, gdzie jest paliwo. Ty Lelek, a gdzie ty żeś skręcił? Ty jedziesz na warsztat? To zaczekajcie, to weźcie się depnijcie. Do tego, ja to się zatrzymam. Ja sobie ustawię na warsztat. Czekaj, jak to była mapa? O. Top, nie. To też nie. To też nie.
F jeden.
F jeden, dobra. Tam jest, kliknijcie strzałką na, wa na warsztat i was tam doprowadzi, co nie?
O kurwa, gdzie ten warsztat jest? Drewno. Gdzie ty żeś nas tu zaprowadził? Pali... Patrz, pali... koło paliwa żeśmy przejeżdżali. O ja cię pier...
Co on tak daleko na warsztat pojechał?
Bo tu warsztat tak daleko jest. Tu nie ma innego warsztatu. O chuj. Dobra, to jesteśmy tu. Tu. Pojedziemy tu. Tu. I tu. Zobaczymy. Ja jadę na warsztat. Weź się z warsztatu. Jeden niech weźmie cysternę. <clears throat> A drugi skrzynię taką z plandeką. Bo ja nie wiem, czy mi punktów starczy. Wiecie, jak się depnąć na warsztat? Michał?
No.
Wiesz jak? Klikasz po prostu tam na warsztat, na ten kwadrat.
Na mapę, nie?
No. I cię depnie tam.
Jestem, już mam ten paliwo.
O, o, u, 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 u.
To.
Padłem jak kurwa. Na ten kwadrat tam. No jak Michał się depnął, a ty nie możesz? No już się nie ma. O nie, jesteś.
Ja tą dużą wziąłem cysternę.
Cysternę.
No ale tą większą z naczepą, nie?
Tak. Eee, te, te paliwo tam, co nie? A Żelek by wziął taką... Bo ja nie wiem, ile ta skrzynia ma kurwa punktów. Ta długa. I ten warsztat trzeba odblokować, nie? Dobra, ja jadę. Ja jeszcze paliwa na razie mam trochę.
Ty na jakim była wyciągarka? O dobra, na F.
<laughs>
Michał, ile dałeś za Spintiresa?
Nie pamiętam, chyba dwadzieścia pięć złotych.
Hmm.
Fajna gra? Mati.
No fajna. Pograłbym se. Kupię może sobie.
Kurwa, szczupak zadupia tym, kurwa. Jak przecina.
No.
No to...
Do celu to... Czekaj, co tam się do celu woziło? Do celu to się chyba drzewo woziło. Kurwa, nie pamiętam. Eee... Już nie pamiętam, co tam się kurwa robiło. Czekaj, bo ja to kurwa... Szkoda, że się nie da wysiąść z tego kurwa i pójść na pieszo.
Chłopaki, ja już jestem kurwa przy warsztacie.
No ja jadę tą cysterną, ale...
Dobra, możecie się depnąć do mnie. <laughs> Znaczy nie możecie, bo jak się depniecie, to stracicie ten. A ty masz cysternę z paliwem?
No jadę. Tylko ona ma jedną blokadę dyfru, ja nie ma tego dy...
Nie ma dyferencjału?
No ma jedną blokadę dyferencjału, nie?
No tak, tam jedna jest tylko.
Zakopałem.
Kurwa mi nie pójdzie coś.
A co wy przez te krzoki tam jedziecie?
Ja stoję w miejscu, bo ja nie mogę jechać.
Gdzie ty jesteś?
Ale pewność mamy, iż wielka prośba.
Żelka widzę. Ale ciebie ja nie widzę nigdzie.
Mistrzowie Jedi, proponuję, byście wzięli panią senator pod swoje skrzydła.
A jest, tu Michał.
Czy w tych czasach to rozsądna decyzja?
Michał.
Sytuacja nie jest aż tak poważna.
Czekaj, kurwa.
Przeciwnie, pani senator.
Tam jest drewno.
Wiem aż za dobrze, iż dodatkowa ochrona była dla ciebie uciążliwa.
Ale kurwa ciemno jak w dupie.
Ale poszukamy kogoś ci bliskiego.